Gdy zobaczyliśmy pierwsze trailery Digimon Survive, mieliśmy mieszane uczucia. Mimo że oboje z mężem znamy te stworki z serialu anime, emitowanego dawno temu na Fox Kids i czujemy do nich umiarkowaną nostalgię, to jednak ciężko nam było wyobrazić sobie grę visual novel, w dodatku o raczej mrocznej atmosferze w tym uniwersum. Dodatkowo gra oferuje strategiczne potyczki Digimonów rodem z Final Fantasy Tactics. Czy takie połączenie ma w ogóle sens i czy warto zagrać Digimon Survive? Przekonajcie się sami. Historia gry rozpoczyna się, gdy grupa nastolatków razem z opiekunami wybiera się na wycieczkę szkolną w mniej zurbanizowane tereny pomimo doniesień o ostatnich trzęsieniach ziemi. Bardzo odpowiedzialnie, prawda? Od razu po dotarciu na miejsce dobierają się w mniejsze drużyny i opuszczają budynek szkoły, który ma im służyć za bazę wypadową podczas wyjazdu. To właśnie tutaj poznajemy sporą część głównej obsady, w tym nasze urocze trio rodem z Harry'ego Pottera. By podnieść sobie stopnie, bohaterowie stwierdzają, że dobrze byłoby zapoznać się z lokalnym folklorem i zwiedzić starożytną kapliczkę. Nie straszne im ani kolejne trzęsienie ziemi, ani nawet policyjna blokada drogi. Na drodze swej spotykają najpierw krnąbrną dziewczynkę Miyu, a następnie próbującego ją odnaleźć brata Kaito. W poszukiwaniu zagubionej siostry i pary znajomych docierają wraz z jednym z opiekunów do tajemniczego tunelu, a następnie kapliczki, w której środku znajdują się dziwne rysunki potworów oraz niezrozumiałe napisy. To tam poznają starego profesora, który pobieżnie wprowadza ich w świat legend tutejszej ludności o mściwych monstrach kemonogami, żądających od wioski ofiar w postaci dzieci. Ich spotkanie przerywają tajemnicze kamienne potwory, mgła i trzęsienie ziemi, które powoduje, że wszyscy tracą przytomność. Okazuje się, że zjawiska te spowodowały przeniesienie wszystkich do tajemniczego równoległego świata, pełnego gadatliwych, mniej lub bardziej przyjaznych Digimonów. Od teraz nasi bohaterowie będą skazani tylko na siebie oraz pomoc nowo poznanych stworków, a także towarzystwo dziwnego młodziutkiego rodzeństwa, które żyje tutaj już od pewnego czasu. Droga do domu okaże się kręta, długa i pełna niezwykłych spotkań zarówno z tymi dobrymi, jak i bardzo niebezpiecznymi Digimonami. Jeżeli chodzi o gameplay, nie ma tutaj zaskoczeń. Większość czasu gry spędzimy zmieniając statyczne lokacje, wybierając je z menu, rozwiązując proste zagadki oraz rozmawiając z członkami naszej drużyny, czyli dokładnie to, czego spodziewalibyśmy się od gier typu visual novel. Ponadto podczas naszej podróży natrafimy na różnego rodzaju wybory. Część z nich prowadzi jedynie do różnych opcji dialogowych, natomiast niektóre z nich mają wpływ na to, jak potoczy się dalsza historia naszej drużyny. Szkoda jedynie, że często efekty obieranych przez nas ciężkich wyborów są dość nielogiczne, co może prowadzić do nieplanowanych zgonów postaci. Oprócz konsekwencji fabularnych, podejmowane decyzje wpływają na przekonania naszego bohatera, co odbija się na możliwe ewolucje oraz wsparcie pomiędzy naszymi Digimonami w trakcie walki.
Niestety tutaj nasze wybory też nie mają większego znaczenia, gdyż potyczki są raczej mało wymagające i nie wymuszają na nas znajomości bardziej zaawansowanych mechanik gry, zwłaszcza na normalnym poziomie trudności. Walki odbywają się na podzielonych na kwadratową siatkę arenach z terenami o różnych wysokościach, przypominających trochę te z gier Final Fantasy Tactics. Digimony w trakcie swoich tur mogą poruszać się określoną liczbę pól, używać umiejętności czy przedmiotów, blokować ataki przeciwników oraz ewoluować swoje mocniejsze wersje. Ta przemiana zmienia dostępne dla nich umiejętności oraz wzmacnia ich statystyki, jednak by nasze stworki mogły ją utrzymać po zakończeniu tury, wysysana im jest stała ilość punktów umiejętności. Niby wszystko brzmi fajnie, jednak według nas jest to kolejna rzecz, która niepotrzebnie wydłuża czas gry. Mimo że mąż jest fanem turowych strategii, to jednak potyczki w Digimon Survive wyjątkowo go wynudziły. Sporo tutaj tur, w których nic się nie dzieje, przemieszczanie po mapie trwa latami, a wsparcie towarzyszy pomiędzy sobą wydaje się mocno losowe i ciężko na nim polegać. Uważamy, że Digimon Survive zyskałoby wiele na dynamice rozgrywki, gdyby potyczki odbywały się tutaj jak w klasycznych turowych RPGach. Jeżeli chodzi o oprawę audiowizualną Digimon Survive, to stoi ona na całkiem wysokim poziomie. Zarówno sama muzyka, jak i odgłosy, które słyszymy w grze, budują klimat i dobrze podkreślają istotne wydarzenia. Graficznie natomiast bywa różnie. Z jednej strony tytuł prezentuje się całkiem nieźle i ma o wiele więcej animacji niż przeciętna gra z gatunku visual novel. Także przerywniki filmowe prezentują się bardzo dobrze i przywodzą na myśl współczesne animowane tytuły. Jedyne, do czego możemy się przyczepić, to fakt, że zazwyczaj podczas zbliżeń kamery grafiki w grze są dziwnie rozpikselizowane i wyglądają tak, jakby były rozciągnięte przez ćwiczącego Painta ucznia szkoły podstawowej.
Rar.
Natomiast najgorszą stroną tytułu są zdecydowanie dialogi. Aż ciężko uwierzyć, jak infantylne potrafią być nawet jak na standardy telewizyjnych seriali dla najmłodszych. Postacie na ekranie powtarzają po sobie te same kwestie, po czym jeszcze dla przypomnienia rozmyślają o nich sekundę później, a czasami gadają rzeczy zupełnie z czapy. No weźmy na przykład taką sytuację. Jeden z naszych bohaterów rozmawia z dopiero co poznanym Digimonem, żartując o jakichś pierdołach, na co nasz główny bohater przeżywa wewnętrzny monolog w stylu.
Pupamonie, czy wiesz, dlaczego dwa nie chce złapać trzech?
No.
Bo trzy ma cztery. <laughs> Pupamon i Grzesiek świetnie się dogadują. Nic dziwnego, że są najlepszymi przyjaciółmi i sobie ufają.
Chciałbym mieć kiedyś taką więź z moim nowo poznanym Bubumonem.
Podsumowując, jeżeli jesteście fanami Digimonów oraz nie odstraszają Was gry typu visual novel, ani średnio wykonane strategie turowe, to może gra przypadnie Wam do gustu. Fabuła gry ma potencjał, jednak skutecznie pogrążają ją koszmarnie napisane dialogi. Co ciekawe, niektórzy krytycy z niewiadomych dla nas powodów porównują Digimon Survive ze zrecenzowanym przez nas na kanale Triangle Strategy, który naszym zdaniem jest o wiele lepszym wyborem, zarówno pod względem zdecydowanie bardziej udanych strategicznych potyczek, jak i ciekawszej historii z mniej irytującymi dialogami. Od nas to już wszystko. Jak zawsze zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału oraz zostawienia lajka i komentarza pod filmem. Cześć!
Bo 3 ma 4. <laughs>